Siemano, tutaj PaskalStudio i...
Minecraft GKS i ze mną jest...
No, ja już mówiłem.
No...
Oto... O, Play My.
Pascal Studio.
O nie.
Dzisiaj zagramy w 8 balach.
Fajny monkey.
A ja?
Fajny.
No i to będzie nowa seria.
Jest! O, które to wybrać? Już mam na celu. Albo nie. Albo tak.
No szybko.
Dobra.
O, masz gorzej. Lipno.
O. Teraz ty masz lepiej.
Chyba trafił.
Już mam na oku.
Jaki głupi ze mnie. Lol.
Thanks.
No a już taki ham jesteś, nie?
A jak ja?
No dobra, graj.
Ło. Fuck. Prawie wleciało. Ale fajnie. Wiesz, że nie mógł.
Ja. Kurde, ciężko idzie. O, tarara, ta, tarara, ta, tarara. O, hey guys, nie trafisz.
Thanks.
No i co teraz?
Czekaj, muszę coś zrobić. Ale chyba.
Nic.
Thanks.
No dobrze zrobisz, dobrze.
No i to jak? Bo ja chciałem wybić te moje wszystkie piłki.
I teraz patrz nasz pan.
Dzisiaj nie ma Rafała. Dał se niedostępny. Znaczy, dał se dostępny, tylko nie przeszkadzać.
Mnie nie banuj. Gdzie? Thanks. Thank you.
Kurde.
Fuck. Fuck! <laughs> Ło, ale ci fajnie zablokowałem. Albo nie. Tylko trzy.
No proszę, nie rób tego. Nie ustawiaj.
Muszę przesunąć. Muszę. Muszę. Ło!
Wygrałem. Jest.
Ja wygrałem.
Ja, może jeszcze jedna rundka?
Nie, ja wygrałem.
Ja.
What? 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 A już lecą 3 te sekundy, 3 minuty, to ja nie wiem, czy będzie się długo renderowało.
To grasz czy nie?
Ej, no to nara. Następny odcinek to będzie trzeci. Znaczy to jest trzeci, no to nara.